Ну, сейчас очень хороший ветер. Максимум того, что может быть сейчас. Попутный он все равно будет, но хотя бы не сильный. Молодец все-таки, даже уже на столе отрыва он понял, что нужно модифицировать. Он хотел сначала по высокой траектории пойти, потом почувствовал, что...
Vielleicht auch noch die Nordland-Tournee.
Aber das ist 190 Meter reichen für einen Sieg. Die hat er sicher drauf. Ja, da wischt hat er drüber. Komm, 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 komm. Ja, ja.
Jawohl.
Jawohl. Er ist nicht zufrieden, ist schon klar.
Aber es waren knapp über 190, 192.
Aber ja, das reicht.
Gregor Schlierenzauer gewinnt zum 12. Mal.
Ten 240 metrów. On tutaj na tym obiekcie skacze jak natchniony. Wczoraj niewiarygodne odległości. Dzisiaj w tej pierwszej serii konkursowej także. Jak wysoko zawiesi poprzeczkę Gregorowi Schlierenzauerowi Johan Remen Evensen. Ach, zachwiało nim tu w powietrzu, ale co on wyprawia? Jakżeż daleko on potrafi tutaj skoczyć? I ta pewność siebie, te wzniesione ręce, dwa palce skierowane ku górze. Ja jestem królem, ale pytanie, czy na pewno.
234,5 på Evensen. Litt problemer over kuren her og nedover. Så flyter Schlierenzauer. Så bra at dette kan være seier for Schlierenzauer, men vi skal få lengdene før vi er sikre her. Han får mindre tillegg enn Evensen. Han er bak Evensen, både på stil og på lengde.
Kann er einen vorlegen. Wirst sehen, jetzt legt er vor.
Der Angriff von Gregor Schlierenzauer.
Ja. Super hat er es jetzt. Super. Komm, Gregor. War attackiert voll, extrem vorne aus. Da bleibt drüber.
Jetzt müsste er noch einmal abheben.
Geht.
Jawohl, er hebt ab, der geht weit hinunter.
Ja, der ist es. Super.
Was für ein Sprung, super.
Mit Telemark. Jawohl. 2,37, ha?
Große Freude bei Gregor Schlierenzauer. 237,5 Meter.
Und das mit zwei Luken weniger. Ich sag das, wenn die blieben, waren die.
Achievement of the great Matti Nykänen from Finland, 46 World Cup victories. He's got 45. Can he first step take the lead away from Robert Kranjec? Oh my goodness, look at that! He's two-footed on landing. He hasn't got the telemark, but my God, he's got the difference. And he's got the distance here.
Neumayer. More of him in a moment, but here comes Kranjec. On the podium yesterday, looking for his first win of the season. Robert Kranjec on the podium twice last weekend. And victory! Victory for Slovenia and Robert Kranjec. He does what's required, 2:30.
Już zielone światło. Słoweniec na rozbiegu. Popatrzmy na jego drugi skok. Trochę wolniejszy od Norwega na progu. Ale już tutaj złapał noszenie i także daleko, jeszcze dalej, czy będzie nowy rekord świata? Ponad 240 metrów, fantastyczny skok i znakomita forma Petera Prevca. 22-latek, jest już medalistą Mistrzostw Świata, medalistą Igrzysk Olimpijskich. No, będzie w Falun na pewno walczył o podium, o kolejne medale. 250 metrów, a zatem pada kolejna granica.
Johann André Forfang, den hat er sicher auf der Pfanne, muss gar nicht so weit springen dafür, muss jetzt hier rüberkommen. Dafür müsste er die Höhe haben und jetzt zieht er den Sprung noch weiter nach unten. Überragend! Deutscher Rekord für Severin Freund in Weltrekordnähe. Unfassbar, Severin Freund, 245.
Kjer je bil svetovni prvak. Stisnimo sedaj pesti za zmago Slovenije. Robert Kranjec. Ja, na prvem mestu bo. Bravo, Robi Kranjec, samo 1,4 točke od
Der Prevc richten, der Skiflug-Weltmeister, und ihm würden 217 Meter reichen.
Guter Sprung.
Ah ja, hoch ist er. Geschwindigkeit, jetzt hebt er noch einmal ab. Was heißt 217 Meter? Die reichen ihm noch lange nicht. Peter Prevc.
Zdecydowanie w jego zasięgu. On może skoczyć tutaj bardzo daleko. Popatrzmy, finałowy skok Petera Prevca. Ależ pięknie w powietrzu i najdalej, najdalej, ależ Odległość znakomita, jak teraz to ocenią sędziowie? Przeskoczył skocznie 249 metrów, nie ma jeszcze not od sędziów. Czy potraktują to jako podparty skok, czy dotknął plecami? No wszystko wskazuje na to, że tak było. Nie ma jeszcze not od sędziów. Odległość po 15 punktów w tym momencie. Wyświetlają się oceny. 6,4 dodatkowo za wiatr. Walczył, walczył odległość do samego końca i jak to tutaj wyglądało, to tak. Noty dość rozrzucone od 11 do 15 punktów, tak to ocenili sędziowie. Odległość imponująca, ale czy na tyle, by wygrać dzisiejszy konkurs? No i teraz Stefan Kraft, Peter Prevc. Które miejsce? Czy 11. triumf w tym sezonie? No dalej, dalej panowie, wyświetlajcie. Jest pierwszy, wygrywa 11. konkurs w tym sezonie.